Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z polem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, kto wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości? Tak jak każą nam kapłani, damy dar troisty. Modły pracę niosąc w dani i żar serca czysty. To kadzidło, mirę, złoto niesie Jezu Co dajemy Ci z ochotą, od nas przyjm w ofierze. To kadzidło, mirę, złoto niesiem Jezu szczerze. Co dajemy Ci z ochotą.
A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, co za dzieciątko musi być paniątką, hej, kolęda, kolęda. Co za dzieciątko musi być paniątką, hej, kolęda, kolęda.
Przybyli trzej królowie oddać pokłon Dzieciątku Jezus. Pierwszy pokłon odda Kacper ósmy, król Europy.
Jezu mój miłosierny, ufam Tobie szczerze, jako symbol królewski złoto przyjm w ofierze.
Król Kacper składa złoto. Teraz pokłon odda Melchior, król Azji.
Azja kłania się Tobie, miłosierdzia królu. Wierzę, żeś Bóg wcielony, Syn został rozdany. Ofiaruję kadzidło, symbol boskiej chwały.
Król Azji kładzie kadzidło przed świętą rodziną. Teraz pokłon odda król Afryki Baltazar ósmy.
Afryka kłania się Tobie, pokoju krynico. Zrodzonyś nie dla chwały, lecz dla odkupienia. Ofiaruję Ci mirrę jako znak cierpienia.
Król Baltazar składa mirrę przed żłobkiem Jezusa. Wszyscy pragniemy oddać pokłon nowonarodzonemu
Zbierajmy siłę swą siłą, Ciałem się stało i mieszkało między nami. Obnażyła jedność całą i wszystkie wioski z miastami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Wszyscy aktorzy wstają. Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w naszym orszaku i kłaniamy się.
Cztery.
Proszę ustawić się do zdjęcia, ustawcie się wszyscy do zdjęcia ładnie. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim aktorom, wykonawcom za pięknie zagrane role. Bóg zapłać wszystkim, którzy przygotowali te sceny. O jedenastej trzydzieści będzie msza święta, która zakończy ten nasz Orszak Trzech Króli. Może jeszcze takie gorące brawa dla organizatorów i dla wykonawców.
Nieobecnych pojawią się cienie, uwierzymy kolejny raz. W jeszcze jedno Boże Narodzenie i choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło słów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Wesoło skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za miłość, na dowód tego, że ponad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło,
Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż w radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Dziękuję.
W czasie świąt Bożego Narodzenia dzieją się cuda. Przed chwilą widzieliśmy nawet, że diabełki śpiewają kolędy. Brawo!
Ogień szeregiem blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niebo nad ziemiami porzucił, mało cierpiał niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Duszą nami, a cóż mali w polu, w ten czas mali w polu, w ten czas sami. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy Światłość z nieba toczy, światłość z nieba toczy.
Bardzo dziękuję. Może O tym usłyszeli, zaraz do Betlejem, czym prędzej bieżeli. Witając dzieciątko małe łagodno, hej, kolenda, kolenda. Witając dzieciątko małe łagodno, hej, kolenda, kolenda.
Cicha noc,
Dziękujemy bardzo za wspólne kolędowanie, a teraz odmówimy koronę.